Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w info modelarskim informacja na temat premiery modelu z firmy Arma Hobby. Informacja, co będzie na kanale pokazywane w najbliższym czasie oraz kod rabatowy do mojej hobby.pl na 6%. Zaczynamy od premiery Arma Hobby. Widać, że Arma Hobby w tajemnicy zbudowało kolejny model. Jestem bardzo ciekaw tego modelu, ponieważ jak wiecie, wczoraj Wildcat wylądował na kanale plus zdjęcia. Dzisiaj też inbox miał ten piękny, cudowny Mustang w polskim malowaniu. Mam sentyment do tego modelu, ponieważ bardzo dawno temu zrobiłem go z Revela. Nie był rewelacyjny, zbudowałem go tak, jak tutaj go widać, bez podwozia. On nie miał wysuniętego podwozia. Mam gdzieś zdjęcie, może kurczę, jak znajdę, to Wam pokażę, jak on wyglądał. Także mam sentyment do tego modelu. Ale wracajmy teraz do tego, co udało mi się uzyskać, jakie informacje. A więc uwaga, ogłaszam też konkurs. <laughs> Ogłaszam ten konkurs. Kto zgadnie, jaki model Arma Hobby wypuści jutro o 12 będzie premiera, ale ja już tutaj mam info takie bardzo mocne, więc na pewno będzie miał, uwaga, czerwone kółka z każdej strony. To jest pierwsza podpowiedź. Druga, ma bombę, ale to nie jest jego główna broń. Więc tak, czerwone kółka, ma bombę, to nie jest jego główna broń. Dobrze, później jest za dużo, już powiedziałem. <laughs> Ale jeszcze udało mi się wyciągnąć, że to jest silnik gwiazdowy. Więc tak. <laughs> Bomba, kółka i silnik gwiazdowy. Nie mam zielonego pojęcia, nie znam się na japońskich. Myślę, że to będzie jakiś myśliwiec, raczej nie bombowiec. Kurczę, nie wiem. Dobra. Zgadujcie. Komentarze są wasze. Komentarze są wasze. Jedziemy dalej. Tempest F2 w bardzo fajnym, znaczy dla mnie bardzo fajnym i takim też sentymentalnym można powiedzieć, bo pewnego razu zbudowałem coś podobnego. W podobnym malowaniu udało mi się wygrać, zająć pierwsze miejsce w konkursie modelarskim Skala 1 do 72. Mam zamiar powtórzyć. <laughs> Mam zamiar powtórzyć. Nie no, żartuję. No oczywiście wiadomo, że to sędziowie oceniają i tak naprawdę cokolwiek zbudujemy, musimy trafić w serducho sędziego. W sensie tak, żeby mu się spodobało, nie tak, że tak walnąć go, nie? Ale dobra. Spróbujemy, zobaczymy. Zakochałem się, zielony kolor mi się bardzo podoba, nawet sobie koszulki takie kupiłem ostatnio zielone. Także zielony tutaj kołpak plus oznaczenie, super. Podoba mi się zwłaszcza to, że to są piaskowe barwy, więc leci do mnie z dodatkami, chociaż dodatki są od modelu Akademii, ale coś tam damy radę dołożyć. Więc też tutaj nie ma inboxu, nie ma pokazane, co jest w pudełku, więc sam jestem ciekaw tutaj, co KP wrzuciło do środka. Czy to będą te same wypraski, czy coś innego. Pożyjemy, zobaczymy, niedługo doleci i będzie też inbox tego modelu. I teraz na koniec udało mi się wyżebrać, udało mi się ukraść jak cyganie Rosjanom czołg, to mi się udało 6% załatwić, bo był odzew, tak? Pisaliście, że fajny pomysł, no w sumie ten kodzik jest całkiem fajny, bo robię zakupy, niektóre osoby były na mnie złe, że tak późno publikuję, ale udało mi się załatwić kod rabatowy, wystarczy tutaj, jak mamy zakupy na mojehobby.pl, wystarczy wpisać Rafhart, dostaje się 6%. Ja wiem, że to 6% to jest niedużo, ale zauważcie, euro, dolar, wszystko poszło do góry, tworzywa idą do góry, transport, wszystko idzie do góry, więc nawet te 6%, jeżeli na przykład, dobra, spróbujemy, 87, 89, on kosztuje, dodam do kosza, przechodzę do kasy i wpisuję Rafhart. Uwzględnij kupon i robi się 82. Wiem, niedużo, ale kurnia zawsze coś. Przypominam o zbiórce pieniążków, którą zapoczątkowałem jakieś parę tygodni temu. Zbieramy pieniążki do końca marca i jak zbierzemy, to będzie zakup obcinaczek tych tutaj za 91 zł. Jeżeli nam się nie uda, to będzie za te pieniądze wszystkie zebrane będzie kupon do sklepu modelarskiego, który zostanie rozlosowany wśród wszystkich osób, które brały udział w tej akcji. I tak jak powiedziałem, nic na tym nie tracicie, ponieważ w przypadku, kiedy uzbieramy kwotę tutaj na te obcinaczki, znaczy generalnie zamysł był taki, żeby uzbierać na uzbierać na aerograf. On się nazywa Air Force, ten z Adlera, ale w tej chwili jesteśmy blisko tutaj, żeby po prostu zakupić te obcinaczki. Będzie test na kanale i jedna z osób, która wpłacała pieniążki, zostanie wylosowana i ona otrzyma te obcinaczki. Chyba że uda nam się jakąś większą kwotę zebrać, to wtedy będzie aerograf i to będzie to samo zrobione, czyli będzie losowanie i ktoś z Was dostanie. Dobra, taka krótka przypominajka, tutaj na ekranie Wam się wyświetla dane do wpłat, jeżeli macie tylko ochotę, to zapraszam serdecznie. Dobra, to by było tyle. Nie przedłużając, czekam z niecierpliwością na premierę nowego modelu z Arma Hobby, która będzie jutro. Jutro jest 18, o 12 będzie w mediach społecznościowych, czyli na stronie też się powinien u nich pojawić. Kod Wam podałem. SDKFZ 221 cały czas się buduje. Tutaj już dwa odcinki wrzuciłem. Zbieram materiał na trzeci. Mozolnie to idzie, bo jest strasznie dużo, dużo elementów. Co jeszcze? No tak, z takich ogłoszeń parafialnych to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję za komentarze i w zasadzie tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.